Elo ziomeczki, z tej strony Kalizz i witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. I dzisiaj będę nagrywać Q&A zresztą obiecanym. Także jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, subskrypcji, napisać jakiegoś miłego komentarza, ale te miłe komentarze będą napisać serduszkiem, a my lecimy z tym koksem. Okej, pierwsze pytanie to jak masz na imię? Ja mam na imię Kacper. Okej, drugie pytanie to od kiedy nagrywasz? Ja nagrywam tak już od, no nie wiem, od 2 lat jakoś tak. Trzecie pytanie to czy masz zwierzę? Ja nie mam zwierza, niestety. Napiszcie w komentarzach, czy wy macie. Następne pytanie to ile masz lat? Ja mam lat 12. Następne pytanie to czy zamierzasz nagrywać tutaj gry? No, na tym kanale nie będę nagrywać gier, bo już nagrywam na kapi_playeryt, także na tym na tym kanale będą się pojawiać tylko ciekawostki właśnie z tych gier, na przykład, które nagrywam. Następne pytanie to czemu masz tak mało subów? No tak mało subów mam, dlatego że no niedawno założyłem ten kanał, gdzie z ponad, no nie wiem, z 10 miesięcy temu, jakoś tak, od kiedy pamiętam. Następne pytanie to kiedy będą odcinki? No nie wiadomo właśnie jak to wyjdzie z czasem, ale mam nadzieję, że wcześniej będą się znajdywać odcinki na tym kanale, dlatego że no są wakacje, no. Następne pytanie to co lubisz robić w wolnym czasie? No czasami nagrywać na YouTube'a, czasami w coś se pogram właśnie i pozdobywam różne tam umiejętności właśnie w tych grach, żeby wam potem je pokazać. Dziewiąte pytanie w tym odcinku to jaki lubisz kolor? Mój ulubiony kolor to zielony, czarny oraz niebieski. Następne pytanie to czy mam snapa? Tak, mam snapa. Tutaj wam się pokażę właśnie nazwa do mojego snapa. Następne pytanie to czy masz Instagrama? Także mam Instagrama i także wam się pokażę nazwa właśnie na ekranie. Z jakich gier będziesz nagrywał ciekawostki? To jest właśnie 12. pytanie. No właśnie nie wiem z jakich gier, no na pewno z tych, co będę grał, czyli na przykład, nie wiem, Plants vs. Zombie i tak dalej. Jeżeli chcecie, mogę też wam nagrywać różne nie ciekawostki, tylko gdzie się znajdują różne rzeczy w grach, na przykład których nie wiecie. 13. pytanie to czemu taka nazwa? Po prostu pierwszą literkę, czyli K, wziąłem z mojego imienia, czyli Kacper, a resztę liter wziąłem po prostu od siebie po prostu.
14. pytanie to jaki lubisz zespół? Ja lubię zespół Gorillaz, ponieważ są tam bardzo fajne piosenki. Polecam wam bardzo, przysłuchajcie sobie je. I ostatnie pytanie, czyli 15. Czy lubisz pizzę? Ja oczywiście bardzo lubię pizzę z fast foodów. Napiszcie w komentarzach, czy też lubicie pizzę, bo ja bardzo lubię pizzę. Okej, no to to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, subskrypcji, napisać jakiegoś miłego komentarza, a ja te miłe komentarze będę napisać serduszkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć, pa pa!